Kolejne wydanie Agrowiadomości nonstop, a w nich między innymi Grupa Azoty wznawia produkcję nawozów. Spółka poinformowała o tym w oficjalnym komunikacie prasowym. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi uruchamia program pomocy dla rolników w trudnej sytuacji. Jednorazowe wsparcie finansowe może sięgnąć dziesięć tysięcy złotych na gospodarstwo. W przyszłym miesiącu rozpocznie się nabór wniosków o przyznanie pomocy w ramach działania Tworzenie grup producentów i organizacji producentów. W skupach roślinnych wzrosty, przede wszystkim pszenicy i rzepaku, wyraźnie dołują ceny za kilogram brojlerów kurzych. Po raporcie cenowym zapraszamy do wysłuchania naszej analizy sytuacji na rynku płodów rolnych. W ubiegłym tygodniu Grupa Azoty opublikowała komunikat prasowy, w którym poinformowała o wznowieniu produkcji nawozów. W komunikacie czytamy: W związku ze zmianą warunków rynkowych Zarząd Grupy Azoty S A podjął decyzję o uruchomieniu w Tarnowie z dniem dwunastego października bieżącego roku produkcji na instalacji nawozów azotowych kaprolaktamu poliamidu sześć. Jednocześnie Zarząd Grupy Azoty Puławy podjął decyzję o dociążeniu i uruchomieniu instalacji produkcji nawozów azotowych w segmencie agro, to jest produktów Pulan, Pulan Makro, Saletrzak dwadzieścia siedem N, Pulrea i R S M z dniem dwunastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Uwzględniając obecnie prowadzoną produkcję w grupie Azoty Puławy, segment agrosiarczan amonu z instalacji odsiarczania spalin, produkty nienawozowe poza melaminą, po pełnym uruchomieniu instalacji nawozowych w postoju w grupie Azoty Puławy nadal pozostanie instalacja kaprolaktamu oraz instalacja melaminy. Resort Rolnictwa uruchamia program pomocy dla rolników w trudnej sytuacji. Gospodarze oraz ich rodziny, którym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pogoda zniszczyła uprawy, otrzymają jednorazowe wsparcie finansowe w wysokości do dziesięciu tysięcy złotych na gospodarstwo rolne. Pula pomocy wynosi czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. W przypadku, gdy ze złożonych wniosków będzie wynikać, że zapotrzebowanie na pomoc przekracza tę kwotę, do obliczenia wysokości pomocy będzie stosowany współczynnik korygujący. dwa tysiące dwudziesty drugi rok jest kolejnym trudnym rokiem dla producentów rolnych. Na wzrost kosztów produkcji rolnej nałożyły się problemy związane z wystąpieniem niekorzystnych zjawisk atmosferycznych. W rozporządzeniu Rady Ministrów zdecydowano o uruchomieniu pomocy finansowej dla rodzin, którym zagraża utrata płynności finansowej w związku z wystąpieniem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku szkód powstałych w wyniku niekorzystnych zjawisk atmosferycznych, tłumaczy resort rolnictwa.
Pomoc będzie udzielana rodzinom rolniczym, które poniosły straty w gospodarstwie spowodowane wystąpieniem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku gradu, deszczu nawalnego, ujemnych skutków przezimowania, przymrozków wiosennych, powodzi, huraganu, pioruna, obsunięcia się ziemi lub lawiny w rozumieniu przepisów o ubezpieczeniu upraw rolnych i zwierząt gospodarskich, które zostały oszacowane przez komisję, a także suszy w rozumieniu przepisów o ubezpieczeniach upraw rolnych i zwierząt gospodarskich, które zostały obliczone za pośrednictwem publicznej aplikacji. Pomoc przysługuje rodzinie, w skład której wchodzą osoby pozostające w faktycznym związku, wspólnie zamieszkujące i gospodarujące. Przynajmniej jedna osoba musi prowadzić gospodarstwo rolne w rozumieniu przepisów o podatku rolnym i musi mieć nadany numer identyfikacyjny w trybie przepisów o Krajowym Systemie Ewidencji Producentów, Ewidencji Gospodarstw Rolnych oraz Ewidencji Wniosków o przyznanie płatności. Pomoc będzie przyznawana jednemu członkowi rodziny, któremu został nadany numer identyfikacyjny. Będzie ona udzielana w wysokości dziesięciu tysięcy złotych w przypadku, gdy szkody wynoszą powyżej trzydziestu procent średniej rocznej produkcji rolnej w gospodarstwie rolnym lub pięciu tysięcy złotych w przypadku, gdy szkody wynoszą nie więcej niż trzydzieści procent i nie mniej niż jeden procent średniej rocznej produkcji rolnej. Średnia roczna produkcja rolna ma być ustalona na podstawie danych rachunkowych lub dokumentów potwierdzających wielkość prowadzonej produkcji rolnej w danym gospodarstwie rolnym w rozumieniu przepisów o podatku rolnym. A w przypadku braku takich danych lub dokumentów na podstawie danych Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej o średniej wielkości produkcji rolnej udostępnianych przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi na stronie internetowej. W wyjątkowych sytuacjach istnieje możliwość stosowania nawozów naturalnych na gruntach ornych do trzydziestego listopada. Przepisy programu azotanowego umożliwiają rolnikom elastyczne podejście do jesiennego terminu stosowania nawozów naturalnych. W przypadku niekorzystnych warunków pogodowych, na przykład nadmiernego uwilgotnienia gleby czy wystąpienia suszy, rolnik sam określa potrzebę stosowania nawozów w terminie późniejszym niż trzydziestego pierwszego października. Niekorzystne warunki pogodowe najczęściej występują lokalnie, dlatego producent rolny powinien samodzielnie ocenić, uwzględniając panujące warunki pogodowe, możliwość dokonania jesiennego zbioru i zastosowania nawożenia. Należy jednak pamiętać o tym, że nawożenie w takich sytuacjach nie może być wykonywane później niż do końca listopada, informuje Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dłuższe stosowanie nawozów naturalnych możliwe jest również w przypadku zakładania uprawy jesienią po późno zbieranych przedplonach, buraku cukrowym, kukurydzy lub późnych warzywach. Dla tych sytuacji termin stosowania nawozów to koniec jesieni. Kalendarzowa jesień trwa do dwudziestego pierwszego grudnia. Ponadto w przypadku stosowania nawozów pod zakładane uprawy jesienią po późno zbieranych przedplonach dopuszczalna dawka azotu w nawozach wieloskładnikowych dla zakładanych upraw nie może przekroczyć dawki trzydziestu kilogramów azotu na hektar. Rolnik musi również szczegółowo udokumentować termin zbioru, datę stosowania nawozu, zastosowane nawozy i ich dawkę oraz termin siewu jesiennej uprawy.
W przyszłym miesiącu w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpocznie się nabór wniosków o przyznanie pomocy w ramach działania Tworzenie grup producentów i organizacji producentów objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. O to wsparcie mogą ubiegać się grupy producentów rolnych uznane od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Grupy te muszą składać się z osób fizycznych prowadzących działalność jako mikro, małe lub średnie przedsiębiorstwo. Kolejną grupą mogącą skorzystać z tej pomocy są organizacje producentów. Wsparcia nie mogą otrzymać producenci drobiu, wyrobów z mięsa drobiowego i jego podrobów oraz owoców i warzyw. Pomoc jest realizowana w formie rocznych płatności przez okres pierwszych pięciu lat następujących po dacie uznania grupy producentów rolnych lub organizacji producentów. Wysokość wsparcia wynosi w pierwszym roku dziesięć procent przychodów netto, w drugim dziewięć procent, w trzecim osiem procent, w czwartym roku siedem procent, a w piątym roku sześć procent. Maksymalny limit przyznawanych środków finansowych to sto tysięcy euro w każdym roku pięcioletniego okresu. Złożone przez grupy producentów rolnych i organizacje producentów wnioski zostaną poddane ocenie punktowej. Suma uzyskanych punktów będzie decydowała o kolejności przysługiwania pomocy. Minimalna liczba punktów uprawniająca do ubiegania się o wsparcie wynosi trzy. Nabór wniosków będą prowadziły oddziały regionalne Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa właściwe ze względu na siedzibę grupy producentów rolnych lub organizacji producentów, najpóźniej w dniu zakończenia terminu składania wniosków. Dokumenty można składać osobiście lub przez upoważnioną osobę, można je również przesłać przesyłką rejestrowaną nadaną w placówce Poczty Polskiej, a także w formie dokumentu elektronicznego za pośrednictwem platformy ePUAP. To był udany tydzień w skupach roślinnych. Zyskiwały niemal wszystkie zboża, a najwięcej pszenicę i kukurydza. Wyraźne ruchy w górę również w przypadku rzepaku. Tak dobrze nie było w skupach zwierzęcych, a szczególne powody do zmartwień mogą mieć hodowcy kur. Brojlery tracą bowiem wyraźnie kolejny tydzień z rzędu. Rekordzistą wzrostów w ostatnim tygodniu wśród zbóż była pszenica konsumpcyjna. Zmiany widełek cenowych o kilkadziesiąt złotych niemal wszędzie i prawie za każdym razem rosły górne wartości widełek cenowych. Ceny skrajne dla Polski zyskiwały siedemdziesiąt złotych maksymalna i osiemdziesiąt złotych minimalna. Średnia krajowa powiększyła się o trzydzieści sześć złotych. W skali miesiąca zboże to zyskuje niemal siedem procent. Mniej, bo niespełna pięć procent zyskuje od drugiej połowy września średnia krajowa cena pszenicy paszowej. W ostatnim tygodniu jej wartość powiększyła się o kolejne szesnaście złotych. Widełki cenowe rosły w większości województw. Zyskały także skrajne ceny dla Polski. Maksymalna czterdzieści, a minimalna trzydzieści złotych. W odróżnieniu od pszenic nie uległa w ostatnim tygodniu zmianie minimalna cena dla Polski za tonę pszenżyta. Nie oznacza to jednak, że nie było pozytywnych zmian. W wielu miejscach ceny rosły, a wraz z nimi maksymalna dla Polski, która zyskała pięćdziesiąt złotych. Średnia krajowa podwyższyła się o osiemnaście złotych, przekraczając poziom tysiąca trzystu złotych za tonę.
Ani drgnęła w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena żyta konsumpcyjnego. Widełki cenowe na naszej mapie w większości identyczne jak przed tygodniem. Zmiany tylko w dwóch województwach, w jednym na plus, a w drugim na minus. Zmiany te nie dotyczyły skrajnych cen dla Polski. W skali miesiąca żyto zyskuje niespełna jeden procent. Ponad trzy razy większy jest miesięczny zysk średnich cen oferowanych za jęczmień. W ostatnim tygodniu zboże to zyskiwało. Zmiany widełek cenowych na plus zmieniły się w sześciu województwach, nie zmieniając minimalnej dla Polski, ale podwyższając maksymalną o czterdzieści złotych. Średnia krajowa zyskała w ostatnich siedmiu dniach dziewięć złotych. Dokładnie trzy razy tyle zyskała w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena za tonę kukurydzy suchej, zbliżając trend miesięczny do trzech procent. Zmiany widełek cenowych w poszczególnych miejscach można policzyć na palcach jednej ręki. Nie zmieniły się skrajne ceny dla Polski, ale minimalna notowana jest nie w dwóch, a trzech miejscach, a maksymalna nie w jednym, a w dwóch. Wyraźne zmiany na mapie cenowej rzepaku. Co prawda nie zmieniła się cena minimalna dla Polski, ale w większości miejsc widełki cenowe w górę. Maksymalna zyskała dziewięćdziesiąt pięć złotych, wyraźnie przekraczając poziom trzech tysięcy złotych. Granicę dwóch tysięcy dziewięciuset złotych przekroczyła średnia krajowa, zyskując w ostatnim tygodniu osiemdziesiąt siedem złotych, a w skali miesiąca poprawiając wynik o niemal jedną dziesiątą. Na drugim biegunie trend miesięczny średniej ceny za kilogram żywca wieprzowego. Od drugiej połowy września straciła ona niemal siedem i pół procent. W ostatnim tygodniu zmiany widełek cenowych w obie strony. Zmieniła się maksymalna cena dla Polski, zyskując czterdzieści groszy. Minimalna bez zmian, a średnia krajowa o jeden grosz w dół. Niewiele zmian na mapie cenowej żywca wołowego. Zmiany widełek cenowych w obie strony można policzyć na palcach jednej ręki. Zmieniły one minimalną cenę dla Polski o dwadzieścia groszy w dół i pozostawiły na niezmienionym poziomie cenę maksymalną. Z kolei średnia krajowa zyskała w ostatnim tygodniu sześć groszy, a w skali miesiąca zyskuje ona połowę tej kwoty. Liderem spadków w tym tygodniu są brojlery kurze. Niemal w całej Polsce bieżące ceny znów traciły po kilkadziesiąt groszy. Widać to po minimalnej cenie dla Polski, która straciła czterdzieści groszy i spadła poniżej pięciu złotych. Także pod granicą pięciu złotych znalazła się średnia krajowa, która straciła w ostatnim tygodniu trzydzieści sześć groszy. Na przestrzeni miesiąca brojlery straciły niemal jedną piątą swojej wartości.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Chciałbym jak zwykle kilka słów powiedzieć o rynku zbóż i rynku rzepaku. Sytuacja jest już coraz bardziej klarowna, jeśli chodzi o prognozy zbiorów właściwie wszystkich zbóż na całym świecie i można powiedzieć, że ceny, które w tym momencie są zarówno na rynku europejskim, jak i na rynku krajowym, W większości są stabilne w ciągu ostatnich dwóch, trzech tygodni. Dlaczego? Przede wszystkim one wróciły do średnio wysokich poziomów, wyższych niż we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tak zaczynając od rynku krajowego, ceny pszenicy w portach zaczynają się nawet już od tysiąca siedmiuset złotych, więc jest to jednak w przypadku tego zboża dosyć duża różnica. Jeszcze miesiąc temu płacono za pszenicę około tysiąc pięćset do tysiąca pięćset pięćdziesięciu złotych. Podobnie podążają pozostałe zboża, czyli pszenżyto, żyto konsumpcyjne, które kosztują za pszenżyto tysiąc czterysta złotych do tysiąca czterystu dwudziestu, żyto konsumpcyjne tysiąc dwieście osiemdziesiąt, tysiąc trzysta złotych. Natomiast bardzo ciekawa sytuacja w przypadku kukurydzy, notowania w okolicach tysiąca czterystu złotych. I tutaj bardzo dobre informacje dla rolników. Być może w tym roku pobijemy kolejny rekord, jeśli chodzi o produkcję kukurydzy. Mimo wcześniejszych zapowiedzi, że plony będą średnie, a nawet niskie, to jednak już pierwsze zbiory, ale również zapowiedzi analityków są takie, że ta kukurydza w Polsce naprawdę może się wybić na takie bardzo mocne drugie miejsce po pszenicy. Natomiast zbiory mogą być nawet do dziewięciu milionów ton ziarna. Oczywiście problemem w tym roku będzie na pewno suszenie kukurydzy. Zbiory kukurydzy na ziarno dopiero się zaczynają. Mamy już połowę października, więc na pewno najwyższa pora, żeby te żniwa przyspieszać. I tutaj wyzwaniem dla, dla rolników będą koszty suszenia kukurydzy, które na pewno w tym roku będą bardzo wysokie i w zależności od technologii utrzymują się na poziomie dwustu pięćdziesięciu do ponad trzystu złotych do tony. Natomiast, no, tak jak mówię, wysokie zbiory na pewno są tą podpórką, że tutaj rolnicy powinni być zadowoleni z uprawy kukurydzy w tym roku. Jeśli chodzi o pszenicę, to tutaj te ceny, tak jak mówiłem, one są znacząco wyższe niż miesiąc temu i w Europie, jak i na świecie raczej lekkie korekty, jeśli chodzi o produkcję zbóż. Najnowsze raporty mówią o siedemset osiemdziesięciu jeden milionach ton pszenicy, która zostanie wyprodukowana w bieżącym sezonie. Natomiast języczkiem uwagi będą ponownie dwa kraje, czyli Rosja, która może wyprodukować w tym roku nawet sto milionów ton pszenicy, oraz Ukraina, która wyprodukuje tylko albo aż dwadzieścia i pół miliona ton pszenicy w porównaniu do trzydziestu trzech milionów ton przed rokiem. I ceny pszenicy i pozostałych zbóż na pewno będą w najbliższych tygodniach podążać za informacjami dotyczącymi dalszych możliwości eksportu ukraińskiej pszenicy, czyli porozumienia między Rosją, Turcją, Ukrainą.
czyli ta strefa polityczna i wpływ wojny w dalszym ciągu będzie miał bardzo duże oddziaływanie. Unia Europejska jest w stanie z powodzeniem eksportować dużo zbóż, zarówno pszenicy, jak i innych, tak samo jak Polska. Te zbiory w Polsce są co najmniej dobre. Dodatkowo w Polsce kurs złotówki w stosunku do euro i do dolara też poprawia te relacje, że nasze zboża są atrakcyjne na rynkach światowych. I z perspektywy najbliższych dwóch, trzech tygodni, ale może i nawet miesiąca, nie spodziewałbym się jakichś tutaj dużych ruchów, jeśli chodzi o takie fundamentalne rzeczy, ponieważ ten bilans jest dosyć spokojny, natomiast jeśli sytuacja na Ukrainie lub w Rosji w jakiś radykalny sposób się zmieni, no to tutaj wiadomo, że możemy się spodziewać ruchów zarówno w dół, jak i w górę o, o kilka procent i to w bardzo krótkim okresie czasu. Natomiast gdybyśmy popatrzyli na to z rynkowego punktu widzenia, to raczej ceny zbóż powinny się utrzymywać na dosyć wysokich poziomach. Jeśli mówimy o rynku rzepaku, rzepak raczej też powiedziałbym, że w najbliższych tygodniach będzie bardzo stabilny, zwłaszcza że jest bardzo duża podaż oleju palmowego z krajów azjatyckich, który jakby bardzo wpływa na nasiona i cenę rzepaku. Wydaje się, że cena trzy tysiące złotych za rzepak w Polsce i w najbliższych tygodniach to jest cena, która nie powinna bardzo wzrosnąć, więc jeśli ktoś liczy na dużo wyższe ceny, no to musi patrzeć na przede wszystkim kurs ropy naftowej. Jeśli ta ropa drastycznie zacznie drożeć, no to wtedy ewentualnie jest szansa na jakieś większe ceny i zwyżki rzepaku. Tyle na dzień dzisiejszy. Bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia kolejnym razem.